Witam po raz kolejny. Anastazja nam zdezerterowała, więc ja pokażę sama, jak składam chlebek. Podstawową rzeczą jest namoczenie rąk, żeby złożyć chlebek, żeby nie przyklejał się do rąk. Mokrymi rękoma podkładam pod chlebek i pociągam delikatnie, żeby nie przerwać siatki glutenowej i składam chlebek. Obracam miskę, ponownie moczę ręce i podnoszę chlebek delikatnie do góry. Tak wygląda proces składania. Dwa razy całkowicie wystarczą. Przykrywamy chlebek folią i za kolejne pół godziny robimy dokładnie to samo. Po 3 godzinach składania chleba, zawinięty folią, wstawiamy na 12 godzin do lodówki.